To już kolejna edycja Panoramy Pól w tej lokalizacji. W Polsce mamy 4 takie lokalizacje. Staramy się być jak najbliżej klienta, stąd 4 duże imprezy. Myślę, że ta natomiast impreza tutaj w Śremie jest największa. Mamy też największą ilość poletek, bo prawie 196. Pokazujemy naszą technologię w uprawach zarówno ozimych, no w większości, bo na jarych jeszcze niewiele widać, ale też mamy tutaj poletka z kukurydzą. Pokazujemy zarówno nasze rozwiązania z wykorzystaniem nawozów granulowanych, jak i płynnych w różnych kombinacjach.
Jak co roku staramy się bloki demonstracyjne zróżnicować raz w kierunku zastosowania nawozów, tak jak powiedziałem, przedsiewnych, doglebowych, czyli naszych rozwiązań NPS, NPK, naszego rozwiązania Physiomax, który jest takim podstawowym donorem biostymulacji Physio Plus w uprawach. I z drugiej strony chcemy też pokazać efekt stosowania naszych nawozów pogłównych. Są to nawozy z gamy Sulfamo, nawozy azotowe, plus do tego cała gama naszych nawozów płynnych.
Przede wszystkim mamy technologię nasze nawozów granulowanych, takich jak NPS 49, ale to, co w tym roku szczególnie chcielibyśmy naszym klientom polecić, to gamę naszych nawozów płynnych. Mamy w tym roku tutaj taką nowość, którą wdrażamy drugi rok do naszej oferty, polecamy naszym klientom, mianowicie Fertiactyl SD. Jest to nawóz donasienny, który w szczególności w tym okresie powinien trafić do naszych gospodarstw, z tego względu, gdyż on jest stosowany łącznie z zaprawami w przypadku produkcji zbóż nasiennych lub w przypadku produkcji materiału siewnego we własnym gospodarstwie.
W tym roku na polach doświadczalnych skupiliśmy się przede wszystkim na nawożeniu mikrogranulatem w czasie siewu w ilości 20 kg na hektar. Produkt się nazywa Physiostart. Oprócz tego podsiewacz NP35 jako nawóz z fosforem chronionym w celu podania fosforu wolno uwalniającego się, który ma zaopatrzyć roślinę właśnie pod kątem fosforu. Jest go mniej niż w konkurencyjnych nawozach, natomiast jest go wystarczająco i Wchłanialność jest taka, że roślina korzysta na tym zdecydowanie lepiej. Standardowo oprócz tego stosujemy dolistnie produkt Fertileader AXIS jako dostarczenie fosforu dolistnego i cynku. Ciekawym rozwiązaniem jest również zastosowanie naszego produktu azotowego w granuli. Jest to Sulfamo 30N Proces jako rozwiązanie azotu wolno uwalniającego się, zaopatrującego roślinę bardzo powoli, ale cały czas i dzięki temu lepiej rośnie i biostymulacja również działa.
Oprócz nawozów granulowanych zostały również zastosowane nawozy płynne. Tutaj to są nawozy o działaniu biostymulującym, które już od początku okresu czasu, oprócz dostarczania podstawowych składników pokarmowych, mają za zadanie również stymulować tą roślinę w kierunku rozbudowy intensywnego systemu korzeniowego. Działają antystresowo, tak żeby rośliny w tych warunkach pogodowych, które będą ją czekały przez cały okres wegetacji, radziły sobie jak najlepiej, po to wszystko, aby nie zatrzymywać się i budować plon od samego początku do samego końca.
Odmiana Duke charakteryzuje się przede wszystkim bardzo wysoką zimotrwałością, ale z takich cech użytkowych chciałbym zwrócić szczególną uwagę na to, że to jest to jedna z pierwszych odmian, które mają gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy. A jak wiadomo, w ostatnich latach ze względu na wycofanie zapraw neonikotynoidowych i łagodny przebieg zim mamy do czynienia z dużą presją ze strony mszyc, a to powoduje, że coraz częściej w przypadku rzepaku mówimy o negatywnym wpływie wirusa żółtaczki rzepy na plonowanie. Dlatego właśnie Duke jako jedna z pierwszych odmian w naszej ofercie, oprócz odporności na wirusa żółtaczki rzepy, również postanowiliśmy wprowadzić, nasi hodowcy wprowadzili gen odporności na Fomę, gen RLM7 i z tego względu, że bardzo często w polskich warunkach mamy do czynienia z osypywaniem się przedwczesnym i otwieraniem łuszczyn, odmiana Duke posiada także odporność na osypywanie się łuszczyn, czyli pod shattering.
Mieliśmy przyjemność zasiania tutaj kilku naszych odmian sztandarowych zbóż. Akurat znajdujemy się przy odmianie Soldo, jest to jęczmień jary dwurzędowy, który do niedawna był odmianą wzorcową Coboru. W tej chwili został zastąpiony przez inną naszą odmianę, odmianę Runner. Jeżeli chodzi o Soldo, proszę Państwa, jest to odmiana specjalna, ponieważ jest to odmiana, która jako jedna z nielicznych wśród odmian jęczmienia toleruje takie stresowe stanowiska dla jęczmienia. Mówimy tutaj przede wszystkim o zakwaszeniu, o właśnie takim podkwaszeniu gleby. Soldo bardzo dobrze sobie w tych warunkach radzi, wysoko plonuje i daje radę tak na wielu różnych stanowiskach, nawet tych słabszych.
Przyjechało ponad 300 klientów z całego tego regionu i też spoza regionu. I muszę powiedzieć, że byli bardzo dociekliwi i jak co roku zaskoczyli nas ilością pytań, które pokazują to, że naprawdę nadal w tym rolnictwie możemy bardzo dużo zdziałać, poprawić. Rok Każdy rok jest inny i stawia coraz to nowe wyzwania przed gospodarstwami, przed nami, a my staramy się nad tym wszystkim nadążać. Także to jest też dla nas świetna okazja, żeby tutaj konkretnie, praktycznie porozmawiać na temat naszych rozwiązań i produktów, które oferujemy.